Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza Great Pizza z dnia eventowego. Jak widzicie, zostało mi już tak mało czasu, że wiele nie nagram, ale chcę wyczerpać jeszcze ten e, limit, więc lecimy sobie z wyzwaniem After Party. E, co? Zaraz powiem co, tylko się muszę zastanowić, co ja chciałam w ogóle powiedzieć. E, oczywiście sobie obejrzałam dwie reklamy, żeby uruchomić takie dwa, moim zdaniem, najbardziej przydatne e, te. Mamy baloniki, lecimy z wyzwaniem. Hmm, oliwki? Okej, dobrze, w takim razie oliwki. Lecimy z oliwkami. Mam nadzieję, że nie odpadnę na samym starcie, bo jak odpadnę, to będzie wstyd. Mogłam zapytać proszę w sumie. Nie zbiedniałabym od tego. Masz. Idę zaśpiewać piosenkę o tej znakomitej pizzy. Połowa z oliwkami, połowa z cebulą. Dobrze. Bardzo by mi pomogło, gdyby tu były pieniążki, bo oliwki, połowa z cebulą. Bo pieniążki dają mi dużo do tego, czy to ma być, yy, wiecie, ser, czy nie. Jak już się bardzo długo gra, to się już ogarnia. Nie wiem, co powiedzieć. Fantastyczna pizza. Wystarczy mi to, że jest fantastyczna. E, zostało przepowiedziane przez starożytnych, że cukinia najlepiej komponuje się z krewetkami, ziołami i serem, ale tylko na zielonym sosie i cieście pełnoziarnistym. Wymyśliłem to wszystko. Mogę dostać cukinię, krewetki, bazylię, dodaj pesto, ser, nałóż na pesto, no, no pełnoziarniste. Pesto, ser. Bardzo się cieszę, że e, sprecyzowałeś. To jest tak. Cukinia, krewetki, bazylia. Tak. Cukinia. Yy, może robię najpierw tak. Krewetki, bazylia i to jest cukinia, to jest cukinia. Teraz proszę, żebym ładnie to naklikała. A, już mi się spieprzyło. Trudno. Lecimy dalej. Coś czuję, że nie przebiję wczorajszego wyniku, bo yy, co? Bo czas mi się zaraz będzie kończył. Chociaż to jest matematycznie idealna pizza. Chociaż możliwe, że przebiję. Jedna pizza z cebulą, jedna pizza z papryką, jedna pizza z pieczarkami, kiełbasa obowiązkowo na wszystkich trzech. Dobrze, czyli tak, z kiełbasą jest obowiązkowa. Ym, tutaj raz, dwa. Z cebulą i z czym? Z papryką. Czyli tak, cebula, papryka. I to już idzie do pieczenia, to też idzie do pieczenia. A tu jeszcze jedna z kiełbasą i z czym? Pieczarkami. Takie pizze bym zjadła, bez kitu. To są takie absolutne basiki i, i są pyszne. Wszystkie bym w sumie zjadła. Swoją drogą, dajcie znaka w komentarzu, jaka z tych wszystkich składników, które tutaj mamy, byłaby wasza idealna pizza. Ja wam zaraz opowiem, tylko wrócimy do naszej strefy robienia tej pizzy. Zagraj fanfary zwycięstwa, otrzymałam doskonałą pizzę, bardzo się cieszę. Chcę pizzę z arbuzem bez sera, co? Połóż sos pomidorowy i oliwki na jednej połówce, pesto na drugiej. Okej, dobra, teraz strzeliłam. Yy, sos pesto, sos pomidorowy i na której?
Pomidorowe i oliwki, dobra. Także y, które z tych składników? Tutaj jakbyście chcieli wiedzieć, to są pomidorki, to jest czosnek, to jest kurczak, to jest cukinia, to jest karczoch, to jest figa, to jest y, jalapeno, to jest kukurydza, a resztę myślę, że wszyscy wiecie, co jest czym. Mm, napiszcie u mnie taka idealna. Kurczak na pewno, pieczarki, cebulka, papryka, ananas, bekon mógłby być, kukurydza, kukurydza obowiązkowo mm, i nie wiem, cukinia brzmi bardzo tak egzotycznie. Spróbowałabym, szczerze powiedziawszy, bo nigdy nie jadłam pizzy z cukinią. Mam zamiar ucałować tak dobrą pizzę. Cieszę się, cieszę się, że chcesz. Według mitologii Bóg Zeus zamienił śmiertelną kobietę w karczocha. Co dalej? Zamiana człowieka w ząbek czosnku? Poproszę karczoch, czosnek, sos i ser. <laughs> Sos, ser, czosnek i karczoch. Okej, to jest wszystko do wyłożenia ręcznie. Nie jest to zautomatyzowane. Damy radę na spokojnie. Już nam niedużo czasu zostało. I nawet bardzo dobrze, bo... Wow, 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 ale mi ścięło telefon. Um, I bardzo dobrze, że już niedużo zostało, bo ja też nie mam czasu. Nie ukrywam, że za pół godziny muszę jechać do pracy. <laughs> I, I nagrywam to tak na prędce. Próbuję zaprzyjaźnić się z kozą z okolicy. Poproszę o bazylię, oliwki i cebulę. Bazylię, oliwki, cebula, bazylia, oliwki, cebula. Bazylia, oliwki, cebula, bazylia, oliwki, cebula. Myślę, że się z nią bez problemu zaprzyjaźnisz. Zaprzyjaźnisz. Bardzo fajna pizza. Zjadłabym. Oliwki, ale tylko czarne. Na pizzy też są smaczne. Nigdy nie ceniłem jedzenia tak bardzo. A ja się bardzo cieszę, że cenisz jedzenia. Ten dzieciak w czerwonej koszulce sprawił, że chce zjeść pizzę. Poproszę dwie pizze supreme. No nie, ludzie, takie fajne zamówienia mi wpadają. Akurat teraz, jak nie mam czasu, uwielbiam takie proste zamówienia, konkretne. Tylko, no właśnie, czasu mam niewiele. Ale dobra, zobaczymy, jak daleko uda nam się to pociągnąć. Najwyżej będę sabotować, yy, tak brzydko mówiąc, jak już e, czas będzie mnie ścigał. Dobra, do wydania lecimy. Proszę cię bardzo, jak śmiesz robić tak doskonałą pizzę? A no nie wiem, śmiem. A wyzwanie mi się też liczy na chmurkach. Czy mogę poprosić o pizzę, która na połowie ma kiełbasę i cebulę, na drugiej połowie oliwki, pieczarki? Okej. Nic nie zapamiętałam, ale już sobie to sprawdzimy. Na jednej połowie ma kiełbasę i cebulę, kiełbasę i cebulę, na drugiej ma oliwki i pieczarki, oliwki i pieczarki. Dobra, lecimy z tym. trzydzieści sekund nam zostało. Proszę cię bardzo. Proszę, proszę. Najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłam. Czyli tak średnio po dziesięć sekund na zamówieniu tracimy. Pizza owocowa powinna na razie wypełnić mój żołądek. Kto kocha owoce? Ja umieść wszystkie na cieście, serze i sol. Dobra, wszystkie owoce na tym. Dobra, już sprawdzamy, które to są owoce. Tutaj mamy owoce po prostu. O matko. Oliwki, papryka, ananas, bakłażan. Oliwki, papryka, ananas, bakłażan. Tak coś czuję, że to będzie ostatnie nasze zamówienie. Yy, Z owocem. Pokrojony pomidor, jalapeno, figa, cukinia. Pokrojony pomidor, jalapeno, figa i cukinia. Shit. Mamy już bardzo mało czasu. Zdążę wydać tylko to jedno zamówienie. Szybko, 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 szybko. Zdążę je wydać, zdążę je wydać, zdążę je wydać. Proszę, daj mi, pozwól mi wydać. Masz. Idź. Uff, życzyłbym sobie trzech tych świetnych pizz. Dobra, już następnego nie przyjmujemy, bo yy, nie zdążymy. Ale zobaczmy, co ona chce. No nie wiem, całe to gadanie o pesto nie brzmi dobrze. Wezmę pizzę z anchois i sosem pomidorowym. Już nie zdążę ci zrobić, no ale zacznę chociaż. Sos pomidorowy, anchois. No jak widzicie, koniec. Moja, ten nowy rekord. Hmm, hmm, hmm. Odbierzmy wszystko, co mi się należy. Odbierz. O, o, ojej. <coughs> Aż się <coughs> zakrztusiłam. Wow, to wszystko było dla mnie? Co ja dostałam? Sorry za cięcie. Wow, ile tego? Pieniążki, pominięcie reklamy, coś tam do... Ja nie ogarniam tego do malowania, nie rozumiem, po co to jest. No i diaksy. Diaksy mnie cieszą najbardziej. Dalej. Hmm, czy mogę jeszcze raz podjąć? Mogę. I, i dostanę jeszcze jakieś te? Nie wiem, zobaczymy, ale um, jestem chętna na jeszcze ponowne rozegranie, bo bardzo mi się podoba. Tylko nie wiem, czy przebiłabym wynik trzech tysięcy, ponieważ naprawdę trafiły nam się super zamówienia dzisiaj. Ale ojejku, kupimy sobie te, wiecie, wszystkie kryształowe rzeczy. Patrzcie, ile mam diaksów. Jo, cię kręcę, ale zarąbiście. Także co? Ja, ja jestem w niebie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i zapraszam was już niebawem na kolejny. Cześć. Pa, pa!